Yy, tak więc yy, witam Was serdecznie na takim odcinku krótkim, informacyjnym. Głównie mam do Was prośbę. Jeśli yy, wiecie, miałem nie, niedawno serwer, jeśli oglądacie moje odcinki, miałem serwer z kolegą. Na chwilę obecną on został zamknięty. Yy, przyczyn nie chcę podawać dlaczego. Natomiast yy, na Discordzie serwerowym, jeśli ktoś się znajduje, jeśli nie, to serdecznie zapraszam. Oczywiście na dole w opisie będzie link do niego. Tam tworzę co codziennie, nie codziennie, co jakiś czas będą pojawiały się ankiety. Już pierwsza ankieta jest, gdzie możecie sobie na niej odpowiadać pod podanymi reakcjami w ankiecie. Czyli zasada jest prosta. Daję wam pytanie, pokazuję wam podpowiedzi, odpowiedzi jakie są. Przy każdej odpowiedzi jest dana reakcja. Możecie kliknąć tą reakcję, którą chcecie, jaki, jak chcecie odpowiedzieć na to, żeby ten serwer też nie był tylko nasz, ale też żeby był tworzony yy, tak jakby przez was, tak? Jaki byście chcieli, załóżmy tryb, czy to chcielibyście, żeby się znajdowało, czy co innego. Na chwilę obecną znajduje się ankieta, czy chcecie, żeby serwer powrócił. Żeby była kolejna edycja serwera. Yy, tak więc, jeśli ktoś jeszcze nie zagłosował, a chce zagrać na jakimś serwerze, do którego on też ma, tak powiem, jakiś, że on też może go stworzyć, tak? Może nam podać jakieś propozycje, czy cokolwiek. Możliwe, że to się pojawi na tym serwerze wtedy. Link do Discorda jest oczywiście, będzie w opisie. Dam go w opisie. Nie ma wtedy problemu. No i co? Serdecznie zapraszam do głosowania. Zaproście znajomych do głosowania. Mówię, może lubicie ze znajomymi grać na jakimś tam specjalnym trybie, czy to na jakimś survivalu z gildiami, czy to na jakimś survivalu z działkami normalnym, na skyblocku, czy na caveblocku, cokolwiek. Dajcie po prostu odpowiedzi, jakie chcecie. Jakieś propozycje możecie mi jako właścicielowi wysłać na privie yy, później. Że mówię, zaproście nawet znajomych do głosowania w tych ankietach, zaproście ich na tego Discorda do głosowania w ankietach. Bo im więcej nas będzie na Discordzie, tym będzie oczywiście fajniej. Yy, oczywiście to nie jest tylko Discord serwerowy, czyli że tam jakiś yy, pomoc tylko i tyle. Możecie tam sobie też wbić normalnie, jak chcecie, nie macie gdzie rozmawiać z kimś tam, to możecie na tym serwerze sobie porozmawiać, popisać, nie ma problemu, tak. Tak więc serdecznie zapraszam oczywiście. Jeszcze raz mówię, link będzie w opisie, dam go na, na stówę w opisie, nie będzie problemu, tak. Yy, dam oczywiście jeszcze swojego Discorda, jeśli chcielibyście jakieś pytania mieć odnośnie jakiegoś serwera, czy jakieś propozycje dać, nie ma problemu, będzie to rozpatrzone. Jeśli wam się odcinek spodobał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, kliknijcie w dzwonek, żebyście otrzymywali wszystkie powiadomienia o live'ach, odcinkach. No i co? Mam nadzieję, że wbijecie na tego Discorda, będziecie głosować w ankietach.
Może to jakoś wyjdzie, tak? Mówię. Możliwe, że dzisiaj ten odcinek powinien wlecieć. Time set day. A jeśli chcielibyście, będą się pojawiać tak co kilka dni te ankiety różnego kalibru. Więc serdecznie zapraszam. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku bądź na kolejnym live'ie. Trzymajcie się. No i cześć.